Zawodów, czyli temat dosyć powszechny. Mam nadzieję, że nie będzie to dla Was trudne zadanie. Teraz szukamy hasła numer 1. Ośmioliterowe hasło. Chodzi o zawód. W środku jest litera N. Czy ktoś z Was już wie, o jakie słowo chodzi? Szukamy hasła numer 1. Szukamy odpowiedzi. Chodzi o zawód. Ośmioliterowe hasło z literą N w środku. Co to może być za hasło? 0400 307 000, gwiazdka 73220. Tutaj jest krzyżówka właśnie w te puste pola. Będziemy wpisywać litery. No i teraz szukamy hasła numer 1. Jak ono brzmi? Jest to na pewno zawód. Pamiętajcie, że szukamy zawodów. Ja teraz zapraszam graczy pełnoletnich, którzy już mają jakieś pomysły. Halo, halo?
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
Mechanik.
Mechanik. Nie, nie chodzi o mechanika, ale zapraszam ponownie. Inne hasło mam w kopercie numer 1. Kto już wie, co to za hasło? W jedyneczce. Jest odpowiedź. Ośmioliterowe hasło. Kto już wie, jakie hasło jest w jedynce? Jakie hasło jest w kopercie numer 1? No słuchajcie, cały czas czekam na odpowiedź. Litera N na miejscu szóstym w tym wyrazie. Jeżeli powiesz mi, jaki to jest zawód, jeżeli trafisz w to hasło, które jest w kopercie numer 1, masz 8 dyszek. Zatem czy już wiesz, jakie jest rozwiązanie? Jaka jest odpowiedź? Mamy kolejną propozycję. Witam.
Daria z tej strony, pozdrawiam.
Dario, jakie jest rozwiązanie?
Może kaletnik?
Kaletnik to też nie jest to.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam. Zatem szukamy dalej. Kto z Was już wie? Kto się domyśla, jaki zawód wpiszemy w te kratki? Hasło numer 1. Wszystkie te hasła, które będziemy wpisywać w krzyżówkę, dotyczą zawodów, ale teraz szukamy jedynki. Witam.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jaki zawód proponujesz?
Ogrodnik.
Ogrodnik to też nie jest to. Zapraszam ponownie. No, kombinujcie dalej. Myślę, że jesteście na dobrym tropie. No i już niebawem usłyszymy takie hasło, które znajduje się w tej kopercie, które będzie można wpisać w krzyżówkę. Chodzi o zawody, czyli bardzo popularny temat. No przecież każdy zna na pewno dużo różnych osób wykonujących różne zawody. I myślę, że w związku z tym nie będzie wcale tak trudno wpaść na to rozwiązanie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
Komornik.
Komornik. Nie, nie, też nie. Nie chodzi o komornika absolutnie. Poszukajmy dalej. Co to może być za zawód? Kto z was już wie? Hasło numer 1. Ośmioliterowe słowo. Litera N, trzecia od końca. Co to może być za zawód? 80 zł czeka za odpowiedź. Mamy kolejną propozycję. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
Barmanka.
Nie, nie chodzi również o barmankę. Pozdrawiam serdecznie. W takim razie szukajcie dalej. No, kto wreszcie odgadnie, co to może być za zawód? Hasło numer 1. Pamiętajcie, że szukamy hasła numer 1, czyli odpowiedzi z tej koperty. Jaka odpowiedź jest w tej kopercie? Jaka odpowiedź jest w jedynce? 80 zł do wzięcia. 0400 307 000, gwiazdka 73220. Halo, halo?
Znowu Daria, pozdrawiam.
Dzień dobry, witaj. Jaka jest odpowiedź?
Może ratownik.
Nie chodzi również o ratownika. Pozdrawiam serdecznie. Czekam dalej. Kto w końcu trafi w ten właściwy zawód, w to właściwe hasło, które jest w kopercie numer 1? Pamiętajcie, szukamy hasła numer 1. Szukamy